Hej, dziś pokażę wam, co można wydropić z tego drzewa. Jak widzicie, można wydropić drewno, miedź, grejpfruta, kolejne drewno, o, kolejny grejpfrut, żołądź, kolejny żołądź, cytryna, ptaka, kolejnego ptaka, motyla, morele, a nie, to brzoskwinie. A jak widzicie, też za każdym razem wylatują liście. Wiewiórka też może wypaść. O, taki też motylek. I taki tip, to nie jest nowy rodzaj drzewa, tutaj to jest po prostu inny kolor. Zabiłem. No i kolejny miedziak. O, za to to jest bardzo rzadkie i patrzcie, to jest taki pet, który będzie za wami łazić. I bez barwnika wygląda on tak. Widzicie, taka jakby wiewiórka. Morele, brzoskwinie. Jak widzicie, każde drzewo też ma własne dropy.
Drewienko.
No i wróciliśmy na zwykły ten. No i patrzcie, drewienko, można jeszcze zdobyć jabłko. I różdżki. Poczekajcie, wezmę sobie z kreatywa. Mieczor jakiś. Bo mi to wkurzać będzie. Te karakany śmierdzące. O. No i patrzcie. To udało mi się zdobyć z drzewa. Nie to. I jeszcze to powinny być jabłko i różdżki, ale mi się nie udało. O, to są inne rodzaje drzewa i to jest silniejsze drzewo.
No i z tego też są różne dropy. Zobaczcie, na przykład czarny bez. Drewno z tych drzew. To też nie jest inny rodzaj drzewa, to jest po prostu wariant kolorystyczny. No to czyszczę się.